Prędzej czy później większość naszych rzeczy spotka taki los. Ale jeśli mamy trochę chęci i odrobinę wyobraźni, możemy temu zapobiec. Odnowione przedmioty trafiły m.in. na wystawę dizajnu odpowiedzialnego w Olsztyńskim Parku Naukowo-Technologicznym. Ale przykładów takiego działania jest więcej. Dziś pokażemy Wam drugie życie rzeczy. To jest pufa. Przez wiele lat wiernie służyła swoim domownikom. Emeryturę pewnie spędziłaby na śmietniku, gdyby Agnieszka nie wymyśliła jej drugiego życia.
Pufa wzięła się z rodzinnego mojego domu. Nie mogłam się z nimi rozstać, bo stwierdziłam, że to kawałek historii wezmę do domu. Mąż był trochę niezadowolony, bo stwierdził, że brzydko wyglądają. W związku z tym postanowiłam je przerobić. Potrzebna jest farba, materiał, wybieramy sobie jaki, śrubokręt, nożyk, ołówek, papier ścierny, no i młotek, którym trzeba rozwalić brzydkie kółka. Pozbyć się ich, tak żeby już wyglądała bardziej czysto, nowocześnie i będzie pasowała wtedy do każdego wnętrza.
Stare, wysłużone przedmioty możemy przerabiać nie tylko na własny użytek. Ekologiczne podejście pozwala na przykład budować pozytywną opinię na temat biznesu, nawet takiego na pozór niezwiązanego z ochroną środowiska.
My jesteśmy zwolennikami dawania drugiego życia przedmiotom, co też promujemy i sami realizujemy, właśnie dlatego, że często to jest nie tylko kawałek materiału, przedmiotu, ale również historii i emocji. Wszystkie te przedmioty wykonywane u nas zazwyczaj są wykonywane z odzysku, a co powoduje, że nie trafiają na śmietniki, tylko ponownie są wykorzystywane.
Proces nadawania rzeczom drugiego życia ma swoją nazwę. To upcykling. To nie tylko rewolucja w recyklingu, ale też nowy trend w sztuce nowoczesnej.
Nawet wśród projektantów widać ten trend, że nie jest obojętne rzeczywiście, jak wygląda świat, jak użytkujemy, co kupujemy, jak użytkujemy nasze przedmioty, z jakich usług korzystamy. Nie jest im obojętne, co wyrzucamy do śmieci. Coraz częściej widać w projektowaniu właśnie poszukiwanie różnych form, właśnie przetwarzania, zarówno w materiałach to widać, jak i w produktach gotowych.
Praca zajęła 3 godziny i teraz będzie stała obok drugiej pufy, która już była wcześniej zrobiona. Do tego będą dorobione poduszeczki razem z takim samym pluszem, który też był tam wcześniej kupiony i będzie jako dekoracja domu.
Za każdym razem, kiedy będziecie chcieli wyrzucić jakiś przedmiot, spójrzcie na niego czule raz jeszcze. Być może to wcale nie śmieć. Wystarczy tylko odnaleźć ukryty w nim potencjał.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.